Niektórzy kochają fotografię. Są osoby, które dopiero tam początkujący zaczynają, ale po prostu tak się wciągnęli w fotografię, że stwierdziłam, że muszę ich pokazać, w jaki sposób oni po prostu sobą też prezentują to dzieło, które sztukę jako fotografia, która jest rozszerzana dalej. I moim takim po prostu tematem było, żeby pokazać tych ludzi też z drugiej strony, jak ja patrzę na te osoby, które fotografują.
Reno, jesteś członkiem Cieszyńskiego Towarzystwa Fotograficznego, również innych stowarzyszeń. Choć pochodzisz z Gór Świętokrzyskich, jakoś tak zakotwiczyłaś dłużej i na Śląsku, i w Cieszynie. Powiedz mi, a jak twoja przygoda z fotografią się rozpoczęła i kiedy? Od jak dawna fotografujesz?
Ja ogólnie fotografię wykonuję cyfrową. Nie robię analogowej, ponieważ szczerze przyznam się, nie umiem. Po prostu jestem człowiekiem, który cyfrowo się zajął fotografią i fotografuję sobie. Moja przygoda z fotografią była taka, że pierwszy mój aparat właśnie była cyfrówka i na początku nie wiedziałam, że się kartę wkłada, bo myślałam, że jest klisza, <laughs> więc zdjęcia nie wyszły, bo nie było karty. A później tak po prostu zaczęłam rozwijać swoją pasję poprzez właśnie uczenie się i myślę, że cały czas się uczę wykonywania fotografii, robienia zdjęć poszczególnych dziedzin. Uważam, że każdy fotograf powinien chociaż po części umieć się znaleźć w danej dziedzinie fotografii. Ja po prostu bardzo lubię obserwować otoczenia, lubię bardzo robić też krajobrazy, bo to jest takie, można powiedzieć, najlepsze, najspokojniejsze i sobie lubię po prostu wyjść sama gdzieś robić. A fotografia, no to jest tak, że czasami robimy coś i przychodzimy do domu, nie mamy nic, a czasami jest tak, że możemy coś robić i spontanicznie i nam coś po prostu wyjdzie. Więc moja przygoda z fotografią zaczęła się troszkę tak z trudnością, ale myślę, że podczas tej wystawy i różnych innych gdzieś się tam, kto może zauważyć moje wykonania, myślę, że zauważycie, że w jakiś sposób staram się dalej działać i nie popełniać błędów, <laughs> które się zdarzają.
W takim razie dalej.